Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga Moda na Bio, a dzisiaj już chciałam Was zaprosić na wspólne wyplatanie takiej oto sympatycznej zakładki do książki w motywy serduszkowe, czy po prostu w serca. I wyplatam tą zakładkę metodą właśnie wyplatania bransoletek przyjaźni, wykorzystując tutaj dwa kontrastowe sznurki, jeden w jaśniejszym, drugi w ciemniejszym kolorze i w ten sposób, które razem układają się w taki wzór w formie serc. No i po prostu zawiązując węzełki na obydwu końcówkach naszej zakładki do książki. No i mamy taki fajny właśnie element ozdobny z wykorzystaniem splotów wykorzystywanych w bransoletkach przyjaźni. No ale żeby się nie rozgadywać, ja już Was zapraszam na tutorial. Zapraszam! Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, a ja przychodzę dzisiaj z pomysłem na wyplatanie takiej zakładki do książki ze sznurka w formie właśnie czy w motywy w serduszka. No i tutaj właśnie naprzemiennie użyłam dwie rolki sznurka, ale właśnie w dwóch kolorach, które są sprzedawane w takim komplecie. No i właśnie przycięłam 8 nitek sznurka o długości 90 cm, po 4 w każdym kolorze. Naprzemiennie tutaj rozłożyłam i będę wyplatać. Oczywiście zawiązałam taki supełeczek na końcu i podobny supełeczek zawiązuję na początku. No i teraz wyplatam tak, jak właśnie wyplatam serduszka w bransoletkach przyjaźni, czyli tutaj może przesunę, czyli właśnie zaczynam od wyplecenia jednego rządku jasnym sznureczkiem. To jest ten sznureczek, ta warstwa rozdzielająca i wyplatam po prostu o ta nitka zewnętrzna wyplata supełeczki idące w prawo. Raz, dwa. Zawsze podwójny słupeczek, podwójny taki supełeczek wyplatamy. Tutaj, czyli taką czwóreczkę przerabiam i właśnie o, dochodzę do połowy. Przerabiam po trzy takie podwójne supełeczki na trzech kolejnych nitkach, idąc tą białą nitką. I teraz symetrycznie z drugiej strony też mam zewnętrznie właśnie nitkę białą i wyplotę na tych trzech kolejnych nitkach po trzy podwójne supełeczki, tylko że idące właśnie w lewo, a więc taka odwrócona czwóreczka, o, przeciągam i znowu tutaj na tej kolejnej nitce. Zobaczcie, że nitki są rozłożone właśnie naprzemiennie, kolorystycznie. W ten sposób właśnie mam co drugą niteczkę jasną, co drugi sznurek ciemniejszy i właśnie w ten sposób powstaje mi taki motyw czy model z serduszkami. No i teraz łączę, przygotowuję wierzchołek, czyli taki właśnie o supełeczek w prawo, podwójny, zaplatam i mam przerobioną linię właśnie taką podkreślającą Tutaj te białe, ten kontur tego serduszka. No i teraz właśnie, no i teraz tutaj taka malutka zmiana, czyli właśnie w dwóch kolejnych okrążeniach będę brała drugą nitkę i przerabiam jakby przeciwnie do kierunku ruchu w poprzednim rządku, przerabiam odpowiednio tutaj tą drugą nitką z lewej strony, przerabiam supełeczki w lewo, czyli jeden podwójny supełeczek w lewo. To jest ten skręt, to obudowanie serduszka. O, czyli tutaj przerabiam w lewo. Ona poszła w lewo, to jest tutaj ten taki wierzchołek, a teraz już ta nitka, która w tym momencie znalazła się na drugiej pozycji, przerobię nią na dwóch kolejnych nitkach supełeczki w prawo, czyli idące w kierunku, o, czyli raz, czyli tutaj mam ten właśnie supełeczek podwójny na jednej nitce i teraz supełeczek podwójny na drugiej nitce. O, w ten sposób. No i teraz symetrycznie to samo przerabiam z drugiej strony, czyli ta druga nitka przechodzi w przeciwnym kierunku, czyli ona pójdzie tutaj w prawo, czyli przerabiam taki supełeczek, o, ona się jakby cofa na tą pozycję zewnętrzną. W ten sposób właśnie zarysowuję biały kontur dla mojego serduszka, o, a z kolei ta, która znalazła się na drugiej pozycji, przejdzie w kierunku właśnie do środka i przerobię nią kolejno właśnie po dwa podwójne supełeczki idące w lewo na dwóch kolejnych nitkach. No i trzeci ruch to są po prostu te nitki spotykają się w środku i po prostu je przewiązuję. O, tutaj dociskam i jeszcze one się tutaj stykają w środku i w ten sposób właśnie zawiązuję ten supełek w środku. Może powinnam przybliżyć co nieco kamerę. No i właśnie mam w ten sposób tą linię, o, tą linię może tutaj przybliżę, żeby było bardziej widać, więc właśnie mam w ten sposób tą linię zewnętrzną konturu serca i teraz właśnie, żeby tutaj zrobić ten bok czubka znowu, podobnie jak w poprzednim okrążeniu, ta druga nitka pójdzie w tą stronę z obydwu stron, czyli druga nitka z lewej strony przerobię taki supełek podwójny idący w lewo. O, w ten sposób zakreślam taki węzełek, o, idący w lewo i dalej ta nitka, która znalazła się na drugiej pozycji, będzie już kontynuować w prawo, czyli przerobię tutaj dwa takie supełki idące w prawo. O. I znowu ta nitka idzie dalej w prawo. Przerabiam taki supełeczek, który który właśnie wykonuję na zasadzie takiej podwójnej czwóreczki. O, i ta nitka biała znalazła się w środku i ona poczeka, aż ta druga nitka biała, ta zewnętrzna nitka biała dojdzie do środka z drugiej strony, ale tak jak mówiliśmy, zaczynam tutaj od tej strony też tą drugą nitką i ona idzie w kierunku zewnętrznym, czyli tutaj symetrycznie supełeczek w prawo przerabiam, czyli taka normalna czwóreczka, podkładam nitkę i o, w ten sposób. No i ta nitka biała, która znalazła się na drugiej pozycji, ona będzie szła do środka, czyli tutaj supełeczki przerabiamy w lewo, czyli taka odwrócona czwóreczka, o, to jest metoda wiązania bransoletek przyjaźni i tutaj po dwa takie węzełki. No i tutaj te nitki spotykają się w środku i teraz po prostu o, zawiązuję je razem. W ten sposób mam taki czubeczek, wierzchołek. No i teraz o, zobaczcie, już mamy wypełnienie serduszka w formie białej nitki. No i teraz po prostu obrysowujemy ten, dokończamy kontur serduszka, czyli ta nitka zewnętrzna, ciemniejsza, przejdzie w kierunku środka, czyli przesunę, czyli przejdzie po trzech kolejnych nitkach. Ta zewnętrzna od strony lewej tutaj przejdzie mi w prawo, czyli ona się po prostu przesuwa i za każdym razem, kiedy przeskakuję po kolejnej nitce, ona się przesuwa mi tutaj w prawo, czyli o tutaj dociskam, zawiązuję. O, i już jest na drugiej pozycji, no i teraz jeszcze na trzeciej pozycji, tutaj i dwa. No i mam w ten sposób, o, tą niteczkę. Ta niteczka zewnętrzna doszła mi do środka, no i teraz symetrycznie właśnie tutaj przerabiam tą zewnętrzną nitką z prawej strony, supełki oczywiście symetrycznie odwrotnie, które idą w lewo, czyli taka odwrócona czwóreczka, o, zobaczcie, raz, dwa, dociskam. Tutaj ten sznurek jest taki grubszy, więc ten węzełek też wychodzi troszkę grubszy i tutaj na tej białej niteczce, czy na białym sznurku, bo ja przerabiam te zakładki ze sznurka. O, i teraz te nitki się spotykają w środku i po prostu łączę wierzchołek, czyli przerabiam tą niteczką, tym sznurkiem z lewej strony, taki supełek idący w prawo.
O, i w ten sposób już mam obwód serca zarysowany. Tutaj ten sznurek akurat był taki zgrubiały w tym miejscu, więc no, ten kontur jest taki grubszy. No i teraz, żeby podkreślić, po prostu przerobię tak, jak przerabialiśmy na początku, czyli tą białą nitką podkreślę, czyli przerobię po prostu po trzy podwójne supełeczki nitką zewnętrzną z lewej strony, supełeczki idące do środka, czyli idące w prawo. Czyli zobaczcie, przerabiam takie czwóreczki. O, na tych trzech nitkach. I teraz z drugiej strony symetrycznie ta nitka zewnętrzna też przejdzie na tych kolejnych trzech nitkach do środka, czyli idąc w lewo, czyli takie odwrócone czwóreczki przerobię po dwa supełki. Daję taki jeden supełek w bransoletkach przyjaźni, które tutaj wykorzystuję do przerobienia zakładki do książki z dwukolorowego sznurka. Dociskam, dociskam i te nitki spotykają się w środku i po prostu no, zawiązuję wierzchołek, czyli o raz i dwa, podwójny taki supełek, o, i w ten sposób mam kolejną linię kolejnego serduszka. No i w ten sposób mam taki właśnie o, taką bransoletkę, a właściwie nie bransoletkę, tylko zakładkę do książki w formie właśnie w motywy serduszkowe. Zawiązałam tutaj o węzełek na końcu i na drugim końcu tej zakładki i w ten sposób no, mam gotową zakładkę, taką sympatyczną zakładkę do książki. Jak próbowałam pokazać, o, może podniosę. O, właśnie mam taką sympatyczną zakładkę do książki w ten sposób. No a ja dziękuję za wspólne przerabianie tego wzoru, no i zapraszam na kolejne tutoriale na moim kanale na YouTubie. No i mówię Wam do usłyszenia.